Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj mam zdrapki za 65 zł. No i mam tak, Mega Paradiso za 20, za 10 mam krzyżówkę, Viva la Casa za 20, I Love Big Cash za 10 i za 5 zł mam druga pensja. Także oczywiście od najtańszej sobie zaczniemy. I mam z numerkiem 7. Już tu robię zbliżenie. No i szukamy poza liczbami tego worka. Dobrze, i co tu wygrywa? 11, szóstka, czwórka i 19. I tutaj skrywa się tak, dwójka, siódemka, 28, 27 i tutaj 17, dziewiątka, 29, 21, 14 i na końcu 16. Także niestety puściutko. Ok, to teraz zadyszkę I Love Big Cash i mam z numerkiem trzecim. No i szukamy jeszcze tych symboli cashu albo monet. I wygrywa tutaj 34, 48, 47, 42 i 36. No, same wysokie. I mamy tak, 18, 57, 23, 31, 27 i dalej. Aj, akurat tej 40 nie mam. 12, 44, no tej też nie. 14 i tutaj 16, 17, 11, 25, 33, no blisko. I tutaj 26. I ostatni rządek 46, no niestety, 19, 24, 45, no tej też nie ma. I na końcu 28. Także niestety I Love Big Cash puste. PS. Dobra. No to teraz może krzyżóweczkę. I mam z numerkiem 16, a w bonusie jest Norwid. Ok. No i jakie pierwsze dwie literki? T i Z. Ok, T i Z.
Tutaj T, Z i to tyle. W bonusie nie ma. I teraz na tej drugiej T i Z. Ok. I na samym dole T, Z. Tutaj mit. Tu jeszcze T. I jeszcze O tutaj w rogu. Ok, teraz już chyba wszystko. No to lecimy po kolejne dwie literki. C i R. C i R. To jeszcze C, R. I tutaj serce ma obydwie literki. No i to wszystko. R jest w bonusie. I teraz tutaj C, R. Tu jeszcze R. A C, no nie widać. Dobra, i na samym dole C, R. Tu R. Tu I. O, i jeszcze tutaj. Dobrze, teraz już wszystko. No to co jeszcze tu się kryje w pierwszym rządku? E i U. E, U. No, całkiem chodliwe literki, fajnie. E, U. Tu jeszcze E. No i to wszystko. W bonusie niestety nic. I teraz tak, E, U. Tu jeszcze E. I tutaj. Dobra. I na samym dole E, U. Tu jeszcze E, U. I to wszystko. Dobra, lecimy z drugim rządkiem. I oraz F. I F. No, tu raczej szybko pójdzie. W bonusie jest I. I teraz na drugiej I, F. Dobra. I ostatnia.
I F. No, tutaj też za wiele nie było. No to lecimy dalej. O, A i H. No to A pewnie będzie dużo. A i H. Tu jeszcze A, tu. No i to tyle. No, w bonusie nie ma. Tu A. Tu jeszcze i tutaj. Dobra, H więcej chyba nie ma. No to zjeżdżamy na dół. I teraz tutaj H i A. Tutaj na dole A. I jeszcze tutaj. Dobra, teraz już wszystko. Kolejne dwie. O, X oraz D. No to może tego X daruję. Czyli D oraz G. D i G. No i ewentualnie ten X, ale mamy pierwsze słówko Ada. Jest X, dobra. D. No i to wszystko. W bonusie mamy D. Dobrze. I teraz tak. D i G. Jest gra pierwsza. Tu jeszcze D. No i to wszystko. Dobra. I ostatnio D oraz G. Mamy tag pierwsze. D i G albo X. No więcej nie widać. Ok. Co dalej? L i O. Dobra, L, O. Mamy echo. To jest drugie. Ok. W bonusie jest O, także jeszcze szansa jest. Dobra. Mamy ogar, to jest drugie. Tu jeszcze O. Tu mamy Fredro O i mamy trzecie, czyli jest wygrana. O ile nic nie pomyliłam, ale wygląda na to, że jest, także super. Dalej drapiemy L i O. Ok, wszystko. I na samym dole L, O. No te M by się przydało. Tu jeszcze O. No i to wszystko. Co dalej? P oraz B. Dobra, P i B.
Tu jest P. Ok, w bonusie nie ma niestety, także już po bonusie. P i B. No, tutaj nic tutaj nie dołożyło. I na samym dole P i B. Tu jest boa, drugie. Ok, no to co? Ostatnia literka decydująca. Czy coś tu jeszcze dołoży? No i mamy K. No, całkiem fajna literka. K. Dobra, tutaj więcej nie ma. Ale pytanie, czy tutaj coś pomoże? Literka K. Jest zderzak. Czwarte słowo. O, i tylko jedno K, ale pomogło. Mamy 4 tutaj słówka, czyli 20 zł. I zobaczmy jeszcze ostatnią. Literka K. No, więcej nie ma. Także wychodzi na to, że dwie dyszki są. Także fajnie. Mnożnik było raz 1. W bonusie było 5000. No, ale mamy C. Dokładnie, czyli dwie dyszki są. No i fajnie. Już jakaś wygrana jest. No to przechodzimy sobie do najdroższych zdrapek, czyli za 20. I na początek wezmę tą Viva la Casa i mam z numerkiem 5. No i jeszcze szukamy tych symboli. Takiej skrzyni albo takiego, nie wiem, hełmu jakiegoś. <laughs> Nie wiem, jak to jest opisane. Dobra, oddalę troszkę. O, małe trzęsienie. No i co? Lecimy. Co tutaj wygrywa? Szóstka, 32, siódemka, 35 i 24. I mamy tak, dyszkę, 39, 38, 16 oraz 13. Dalej 26, 34, no blisko, 12, 36 blisko i 22. Dalej 29, piątka, 21, 37 i jedynka. Kolejna dwójka, czwórka, ósemka, no niestety przeskoczyło, 19 i 41. I ostatni rządek, 11, 18, 23, 25 i na końcu no 31. Sporo oboczków, no i niestety nic się nie udało tutaj trafić. No i została ostatnia zdrapeczka, czyli Mega Paradiso i mam z numerkiem 4. Także mam nadzieję, że coś tu jeszcze dzisiaj wpadnie. Zobaczymy. I pierwsze dwa symbole. Maska i pomidor.
Ok, maska i pomidor. Jest tutaj maska. Dobra, zjeżdżamy na dół. Tu jest pomidor. I na samym dole jeszcze widzę pomidora, no i maski więcej chyba nie ma. Dobra, kolejne dwa. Krab i lody. No i tak, krab, lody. Tutaj są lody. O, patrzcie, tu był pomidor jeszcze. No, ślepota. Dobra. Krab i lody. Tu jest krab. Dobra. I na dole krab, lody. Tu mamy jeszcze kraba. I na samym dole no nic więcej nie ma. Ok, kolejne dwa. Sombrero i limonka. Sombrero, limonka. Tu jest sombrero. O, tu były lody. Limonka. Ok, i na dole. Tutaj nic, tutaj sombrero albo limonka nie ma. I na samym dole jest jeszcze, o, sombrero widzę. No i to w sumie tyle. Dobra, kolejne dwa. Konik oraz ośmiornica. To tak, tu jest konik i ośmiornica. Gdzie one się pochowały? Tutaj nic, czyli co, ośmiornica jest na samym dole. No i konika więcej nie widać. Ok, i ostatnie dwa tutaj w górnym rządku. Jaszczurka i tukan. Jaszczurka, tukan. Tu mamy tego tukana. Gdzie ta jaszczurka? Tutaj nie widać, czyli gdzieś na dole. Tutaj nie ma. O, tutaj są jaszczurki. I to nawet trzy. Dobra, i na samym dole, no tutaj już nic nie widać. Ok, drugi rządek. Krewetka oraz pióro. Krewetka i pióro. Tu widzę krewetkę.
Tutaj nic. I na dole jest piórko. Tu jeszcze widzę piórka, krewetkę i tutaj piórko. No i to w sumie tyle. Dobra, kolejne dwa. Klapki oraz paszport. Klapki, paszport. Tutaj nie ma. O, tu jest paszport. Ok, i na dole. Klapki, paszport. Coś jeszcze. O, tutaj są klapki. Tutaj. Ok, paszportu więcej nie ma. No to lecimy dalej. Palma oraz łódź. Palma jest. Tutaj kolejna. Tutaj nic. Tutaj jest łódź. Ok, i na dole. Palma albo łódź. O, tu były klapki. Dobra, tu widzę palmę na samym środku. No i to tyle. Ok, co dalej? Wąsy i balsam. No dobra, wąsy, balsam. To tak, tu mamy wąsy i balsam. I na dole. Tutaj też są obydwa. Tutaj nic. I na samym dole widzę balsam. Ok, ostatnie decydujące. Parasolka i mango. No to sprawdźmy sobie, czy coś to da. Parasolka jest tutaj. Tutaj mango. Tutaj parasolka. I na dole. O, tu był balsam. Tu jeszcze mango. O, ile parasolek ja tu w ogóle pominęłam. Co jest? No dzisiaj jakoś tak wyjątkowo pomijam. No właśnie, co jest grane. <laughs> Dobra. Chyba tu wygranej nie ma. Tak jest.
Kontrolne różne. Także wychodzi na to, że wygrała tylko krzyżóweczka, ale zawsze to coś, wiadomo. Lepszy ryc niż nic. Lepiej to niż żeby było pusto. Także mamy tutaj w środkowej krzyżóweczce 4 słówka, czyli 20 zł będzie na pomnożenie na kolejne odcinki. Także kochani, ja Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zachęcam, bo zbliża się już 2,5 tysiąca subskrypcji, a na 3000 oczywiście będzie jakieś rozdanie dla widzów, także oczywiście zachęcam do subskrybowania. No i co kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się w piątek na kolejnym odcinku. Także do zobaczenia, pa pa!